Halo, halo, hej, cześć, dobry wieczór, ja jestem Edwin. Witam was w pierwszym odcinku z nowej serii, która troszeczkę tak niespodziewanie mi weszła, jaką jest Amnesia Rebirth. E, dzisiaj jest, jak to nagrywam, środa i dzisiaj w środę miał się pojawić odcinek z D M C. Trochę zaległy, ponieważ tam miałem przerwę czterod-, czterodniową z, tam, z powodu problemów technicznych, et cetera, które, o których tam wspominałem na nagrywanym odcinku. Ale całkowicie wyleciało mi z głowy, że wczoraj wieczorem wychodzi Amnezja i trafiłem na to, i zorientowałem się na tym faktem oko-, zaraz przed pójściem spać tak naprawdę mnie to walnęło i takie: hej, Amnezja, miałem to nagrać! Więc nagrywam. E, dlatego też trochę tak na siłę wpycham Amnezję między, e, D M C, tak jak to miało być w wypadku wcześniej z Spidermana, jak to było też w wypadku Dooma. Tylko że jako, że tam się wszystko tak jakoś porozchodziło, porozmemłało, już tam jakieś rzeczy powysyłałem, to proszę, skończyło się na tym, że pojawiały się i Doom, i Spider-Man bodajże mniej więcej, e, ze, ze, ze sobą. Jednak w tym wypadku będzie trochę inaczej, ponieważ nie mam zapasu, e, D M C na za-, nie mam nagranego D M C na zapas jakoś wielce. Tylko po prostu robimy krótką przerwę z D M C i lecimy z Amnezją, którą naprawdę chciałem nagrać i do której chciałem naprawdę przysiąść od dosyć dawna, biorąc pod uwagę, że Amnezja to był chyba tak naprawdę pierwszy horror w moim życiu, jaki faktycznie ogrywałem. I biorąc pod uwagę, że Mroczny Obłęd był naprawdę dobrą grą moim zdaniem, naprawdę świetnym horrorem, Machine for Pigs tak troszeczkę kulał, hulał, et cetera i tak, no nie było to, do czego oczekiwałem, to na Amnezję się, na Amnezję Rebirth się naprawdę nastawiałem, ponieważ tak jak mówię, ja horrory uwielbiam. Lubię je, lubię w nie grać, lubię się nimi bawić, lubię czerpać przyjemność tego lekkiego nawet dreszczyku emocji. Dlatego to nie byłbym sobą, gdybym przy, jak przy najbliższej okazji, jak tylko mogę, nie pierdolnął serii z tego, zwłaszcza że w sumie jest tania, raptem stuwa koszt-, raptem stówę kosztowała, co jest niezwykle, niezwykle wyjątkowe, biorąc pod uwagę, że gry kosztują teraz po dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych. E, dobra, pogadałem, pochrzaniłem, tak czy siak, e, jeśli ktoś tutaj trafił przypadkiem, ktoś jest nowy, to w prawym albo w prawym, klasycznie, nie wiem dokładnie gdzie będzie jeszcze kamerka, nieważne, w prawym górnym ekranu macie kartę, która was odeślę do, e, playlisty z moimi, e, livestreamami, które były swego czasu e, robione na tym kanale, na których ogrywałem właśnie Amnezję obie części, ponieważ nie było z nich bezpośrednich serii, tylko były odgrywane na streamie. Więc, e, możecie sobie poszukać i sobie ewentualnie nadrobić, jeśli chcecie, a ja już nie przedłużam, tylko odpalam nową grę. Jedyna rzecz, którą żałuję, to fakt, że ta gra jest stricte po angielsku, że nie ma polskich napisów, jest, są tylko angielskie napisy, jest, angielska, jest angielski dialog, et cetera.
E, może teraz zacznę trochę jak taki typowy Polaczek, cebulaczek, który na wszystko narzeka. E, powinno być tak i tak, bo Polska, Polska górą. E, nie, ale wydaje mi się, że jak mamy dwa tysiące dwudziesty i mamy taką, powiedzmy, już... E, mamy już taki etap, gdzie takie poważne triple A-owe tytuły mają robione dubbingi polskie, no to wydaje mi się, że jesteśmy na takim etapie, gdzie gry powinny być kierowane również do polskich odbiorców, którzy niekoniecznie muszą ko- konkretnie znać jakoś wybitnie angielski.
There is a moment realize what pain has made of you. In hiding, curled in on yourself, unable to show the world your face, acting on instinct, lashing out, even at those closest to you. Time has passed, and time is a thief. It has stolen your memories. The agony has faded, but so has every precious moment of joy. You have been hollowed out from the inside, and there's nothing left of the person you used to be. But you try. You try to remember how to smile. You try to remember how to love. And one day you crawl out from your hiding place and step back into the world. And then, every day, you do what you must to survive.
What was that?
Nothing. Don't worry.
Pretending it's not there won't make it go away. Ah!
Salim, it's just turbulence. It'll settle down soon.
Yes, yes, I know. It's hard, though. You know, your head tells you one thing, but your heart disagrees.
Try to sleep.
I couldn't. I keep imagining what might go wrong.
I know someone who can help you.
And who's that? Maka. Oh, I had no idea you brought him.
I didn't want him to be lonely.
I know, my heart. It's good for him to have an adventure, but he'll be glad when this journey's over, I think. He's had a hard life.
And there's so much more to come.
Alex?
Sherry,
Oh, oh.
Yasmin, get up here! Hello. Hello, this is Cassandra out of Algiers.
Can anyone read me? Mayday! Mayday! This is Cassandra. Do you read?
Okay, hold on.
Engine down! Shit!
Hold on.
No, no, come on, come on, stay with me, stay with me, baby!
Don't forget. Don't lose it. No, no, come on. Need to find him. He must understand. Don't forget. It's... It's her. It's all because of her. Focus! I am Tasi. I am still Tasi. What? Where? Ah. Ah. Fight it. Fight it.
E, e, co ja robię? Nie wiem. E, klikam cokolwiek, bo dostaję jakieś hinta, że mam coś klikać i klikam. Nie wiem, co się dzieje, pomocy.
You can make it.
Dobra, na chwilę obecną, jak to wydaje mi się, zamysł główny Amnezji chodzi, absolutnie nie ogarniam, co się w obecnej chwili dzieje. Wiem tylko tyle, że coś się dzieje, coś się odwala. Na trochę wyższą skalę, aniżeli było kiedykolwiek.
I... I have laudanum. It will help, but you must try to keep calm, or it will get worse. Do not allow yourself anger. Do not allow yourself to fear. You understand me, Tasi?
Dobra, Laudanum pamiętam, że to była chyba jakaś taka pseudo-miksturka, cokolwiek, jakiś lek, który miał jakby e, działać pozytywnie na naszą poczytalność, ponieważ w Amnezja Mroczny Obłęd właśnie taki motyw, że jak za długo siedzieliśmy w ciemności i za dużo rzeczy widzieliśmy,
Where are they all?
to nam po prostu siadała psycha i żeby to naprawić, musieliśmy właśnie lykać, łykać to laudanum. Anyway, tak jak mówiłem, wydaje mi się, że w dwa tysiące dwudziestym no to takim standardem powinno być takie właśnie spolszczanie gier, produkowanie również gier i języków dla mm, graczy z innych rejonów. Zwłaszcza w grach tego typu, kiedy głównie chodzi o fabułę, w którą się zapoznajemy, powoli wsiąkamy, powoli poznajemy jej szczegóły i tym podobne. Dlatego jestem zaskoczony, że Amnezja po, telo, po takim czasie jest po prostu po angielsku.
E, co tutaj mamy? E, I have to remember she will die, find Salim. Dobra, rozumiem tylko tyle, że Salim to jest nasz, e, nasz mąż, który dostał małpkę od nas, co było naprawdę urocze, szczerze powiedziawszy. E, dobra, co to ja mam? E, she will die. Ale kto? Dobra, znaleźć Salima, jasne, spoko, memories, e, Laudanum. Mam dziwne wrażenie, że będziemy stopniowo przypominać sobie, o co tutaj chodzi i te wszystkie zamazane rzeczy będą stopniowo jakby się rozrysowywać, albo ona sama będzie to rysować. Dobra, ja chcę stąd z tego wyjść, dziękuję.
My handwriting. I don't remember.
E, klasycznie, klasyczniunio, jak to w przypadku tytułu Amnezja, nasz główny bohater, w tym wypadku właściwie bohaterka, e, musiała o wszystkim zapomnieć. Może nie o wszystkim, ale o takich różnych szczegółach. Jestem ciekawy, czy wróciła mechanika po prostu podnoszenia absolutnie wszystkiego, jak to było w wypadku Mrocznego Obłędu. Bo w świńskiej maszynie, tak to nazwijmy, w świńskiej maszynie niestety trochę to sobie odpuścili. Ale z tego co widzę, to chyba na chwilę obecną mogę takie różne wszelkie pierdoły, jakie mi wlecą w ręce, mogę sobie podnosić. Może to być zbawienne, <laughs> ponieważ w amnezji, Mrocznym Obłędzie
Doctor. That's... That's the doctor. I'm here. I'm here.
i tu powinien leżeć trup. Ale go nie ma, okej, dobra.
Hello.
Ała!
Hello. This is Tasi. Ah.
Eee...
Damn it. Useless.
Holda, próbuję ogarnąć. Au, nie tak. Czy ja w ogóle to, co ogarniam, dobrze robię? Powinienem tym kręcić? Nie wiem. W ogóle właśnie jeszcze pytanie, czy ja faktycznie muszę się z nim kon- kontaktować? O, coś zebrałem, dobra. Eee, tego nie otworzyłem, mam inwentory, dobra, co to jest? Eee... Okej, mogę sobie otworzyć drzwi. Hold up, hold up, hold up, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Co, co ja mam na ręce? Halo, przepraszam bardzo, co to jest? Jestem na pustyni, spoko, ale ja chcę, ja chcę wrócić do środka, przepraszam bardzo, ale ja chcę wrócić do środka. E, może instrukcja obsługi jakaś, cokolwiek? Daj mi chwilę! E, dwunastu pasażerów, załoga dwie osoby, Cassandra Owner, Shipping London, Great Britain.
This is Doctor Metzier. I will try again later.
Coś z tyłu? Też nie, no dobra. Rozumiem, że, że nie miałbym w ogóle chyba za bardzo...
For God's sake, help me!
I remember. People were hurt. In the crash, I was here. I think.
Mam dziwne wrażenie...
Where did they go?
Mam takie dziwne wrażenie, że cokolwiek się wydarzyło, było troszeczkę, jakby to powiedzieć, naszą sprawką. Wow, halo, ale się pobagowało coś, jakby w jakiś to było early access, albo jakiś taki dziwny, świeży symulator chodzenia. E, takie mam dziwne wrażenie z tyłu głowy, że to, co się wydarzyło, jest jakby... Część, jest po części z naszej winy. Jezus Maria, ale to będzie wielki obszar pomocy.
Here.
I co... I my jesteśmy jakiś, w jakimś tam mniejszym bądź większym stopniu za to odpowiedzialni. Czy to faktycznie będzie? Nie wiem. Co mi tak klika dookoła? Jakieś, jakieś owady, skorpiony? Cholera jasna wie co?
In my case, left side, bandages, quickly!
Coś się wali, coś się sypie? Nie wiem właściwie, dokąd ja idę tak naprawdę. Po prostu człapię przed siebie. Zastanawiam się, co to jest to coś na mojej prawej ręce. Czy ja powinienem brać to pod uwagę? W ogóle to akurat to jest fajna mechanika, że jak patrzę na słońce, to ona się zasłania. Ciekawe. Aha, dobra, jest jakiś... Czy to mi się wbiło w rękę? Nie, to mi się nie wbiło w rękę.
No, Rachel!
E, ale to jest jakiś taki strasznie dziwna ta bransoletka, jakby była, była jakimś kluczem do czegoś, jakby w jakimś starym R P G u albo coś w tym stylu, taki trochę klucz na miarę Skyrima bym powiedział nawet. Taki leciutki vibe mam z tej strony.
Christ and his little angels. We are fucked here.
Dobra, po, gdzie ja idę w ogóle? Gdzie powinienem iść? Powinienem iść tam, tam jest jakaś przestrzeń większa, tam... Tam coś... Ja mogę tutaj w ogóle szybciej chodzić? Mogę szybciej chodzić, dobra, tyle dobrego. W ogóle też nie wiem, ile dzisiejszy odcinek będzie trwał, ani ile będzie trwał jutrzejszy odcinek, ponieważ chciałbym to jeszcze dzisiaj w miarę o tej szesnastej trzydzieści wyrzucić. Czy mi się to uda? Nie wiem. Ale w ogóle ślady po sobie zostawiam, ciekawe. E, także nie wiem, czy dzisiejszy i jutrzejszy odcinek przypadkiem nie będą trwały na przykład po te dwadzieścia pięć minut, aniżeli te standardowe trzydzieści pięć. E, jeszcze pożyjemy, zobaczymy. Coś tutaj mogę ewentualnie znaleźć, coś tu będzie. Coś przydatnego, bo mogę to podsuwać, tylko czy jest sens, czy ja to robię po coś konkretnego? O, mogę to otworzyć, dobra. Ale czy mogę to zebrać? Nie, mogę tutaj coś otworzyć? Mogę otworzyć to. O, halo?
Got to get away from here.
Halo, proszę mi otworzyć to.
Find some proper shelter.
Dziękuję, proszę się nie zamykać.
Or I'll bake.
Mm, kamera, kolejna kamera.
Wiem, co to jest za urządzenie, tylko nie wiem, jak ono się nazywa. Stetoskop chyba? To chyba było do określania kierunku, w którym należy się udać, albo coś takiego chyba na podstawie gwiazdy polarnej, albo czegoś w tym stylu. Nie, to nie jest stetoskop. Stetoskop to jest chyba to do... ten, to co doktorzy mają do przykładu, do, ten, do odsłuchu. Nie wiem, pierdolę jakieś... Pierdolę jakieś głupoty, o których się nie znam i wychodzę na barana. Jeszcze tego barana wychodzę praktycznie non-stop, więc w sumie mała różnica.
Oh, God.
Eee, mniam, kto, ktoś tu wykitował. Czy to w ogóle są osoby, które były z nami? Czy to ktoś jest, czy to jest ktoś z naszej ekipy?
It's too hot.
Nie zdziwiłbym się absolutnie. Czy ja mogę to podnieść? Nie, jak widzę co...
Wait, Hank.
No, we've no choice. We need to get them to shelter.
I know. It's Salim. He's hurt. You know what he's like.
Let's get him down there, then you and I can sit on him while the doc takes a look. Don't worry. The caves aren't far.
Dobra.
Caves.
No, ale czy ja mogę, czy znaczy, czy ty możesz się nie zamykać? Dziękuję. To chyba jest do robienia ewentualnej kawy slash herbaty. Chyba do niczego innego się to nie nadaje. Raczej mi to nie będzie w obecnej chwili potrzebne. Ten baniak jest chyba pusty. Ten też, ale na wszelki wypadek go wezmę. W razie czego po prostu wezmę i rzucę w tym kogoś. Jest to zawsze jakaś broń, bądź co bądź. Chyba że ewentualnie skończy się w ten sposób, jak było w Amnezja Mroczną Obłęd, że nagle stanie się to jakimś magicznym przedmiotem, który sprawi, że będę niewidzialny. Potężna skrzynia powróci! Bo jak ktoś nie, ten, jeśli ktoś nie widział, albo ten, nie pamięta, to w Amnezja Mroczny Obłęd w pewnym etapie poniosłem pewną skrzynkę, która z jakiegoś powodu miała taki dziwny hitbox, że byłem w stanie się osłonić przed danymi potworkami, które mnie na autentycznie nie widziały przez tą skrzynię. Więc nie jest wykluczone, że na przykład ten baniaczek również tak posłuży. Co prawda wydaje mi się, że po tylu latach e, takie błędy powinny być zauważane i naprawiane, więc możliwe, że nic z tego nie będzie. Ale zawsze warto mieć nadzieję, biorąc pod uwagę, że Amnezja słynie właśnie z takich potworków, ale potworki wszelkiej maści w Amnezji pojawiają się tak jakoś mniej więcej od połowy gry. Przez pierwszą godzinę wydaje mi się, że będziemy zdani tylko i wyłącznie na jakieś e, zwiedzanie, jakieś takie ataki powiedzmy psychodeliczne, coś takiego niby będzie, będzie budowane napięcie, coś by miało nas nastraszyć, coś by miało nas zaniepokoić, et cetera. I dopiero tak mniej więcej po godzinie, może nawet po połowie gry, jak to było w Machine for Pigs, dopiero z czasem będziemy atakowani jakimiś potworkami, demonami, stworami, mutantami. Cholera jasna wie czym.
Ale przez po-, pierwsze początki będziemy... Pierwsze początki, no po, po prostu przez pierwsze minuty, może nawet godziny, któż to wie, rozgrywki będziemy bardziej atakowani rzeczami takimi strykcie, powiedzmy, mm, psychicznymi. Czy po prostu, będzie, po prostu będziemy mieli jakieś, nie wiem, podmuchy wiatru, tajemnicze otwierające się drzwi, jakieś gasnące światła, et cetera. Głównie po to, żeby zbudować napięcie, trochę nas nastraszyć, wzbudzić w nas niepokój, zbudować nam w głowie przeświadczenie, że coś tu jest, coś się w każdej chwili może odwalić.
People have been here.
So, we'll be shot with salt instead of dying of thirst, I agree.
Leon.
What? No point getting your hopes up. We're in this shit.
I dopiero z czasem coś się ewentualnie będzie działo. Ja to sobie będę przeszukiwał absolutnie wszystko, co mogę, ponieważ kto wie, co ja ewentualnie zdobędę. Może jakieś krzesiwo, może jakieś laudanum, może coś.
There is a cave. Oh, thank God.
Dobra, mamy tu jakiś obozik. Skoro mamy jakiś obozik, to znaczy, że ktoś tutaj z naszych był. O, to jakaś notatka, dzień dobry. Um, Rachel Holt. Uh, Chief People Wrangle Pape, uh, Papers. Uh, travel from uh, Croydon Airport. Uh, breath on fresh air must uh, thank Steve for serving her on top of everything much better at uh, it than me. Need to give her a bit of time to get uh, grips with uh, the local scenery. But very promising start. Hopefully she can be a permanent uh, fixture for future trips. Okej. Ja się powstrzymam od, powiedzmy, na bieżąco tłumaczenia różnych notatek, ponieważ będzie mi to wychodziło beznadziejnie, jak się orientuję, ponieważ mój angielski nie jest jakoś super wybitny.
I like it. No, don't you give me that look.
Ja rozumiem, co mniej więcej jest napisane, ogarniam, o co chodzi.
Dearest Sue, dearest Alfie, the stories don't do this place justice. It is amazing. You've never seen anywhere as busy as the market in Algiers. The smells, the flavours, the colours, and oh, the noise. I may have picked you both up a little something. You never know your luck. All my love, always. Dad.
Ja mniej więcej ogarniam, o co chodzi, co jest, co jest mi przedstawiane, co jest mi mówione, co jest mi pisane i et cetera, ale nie jestem w stanie tego, powiedzmy, na bieżąco przetłumaczyć tak słowo w słowo, żebyście i wy to mniej więcej w miarę, powiedzmy, sensownie zrozumieli. Dlatego niewykluczone jest po prostu, że może jeszcze nie w tym odcinku, ale ewentualnie w następnym będę robił, powiedzmy, będę gdzieś tłumaczył te notatki, żebyście mieli na ekranie przetłumaczone.
Hello. Hello, my little one.
Nie obiecuję, że tak faktycznie będzie, bo mogę o tym zapomnieć, mogę po prostu nie mieć na to czasu, mogę po prostu stwierdzić, że a, jebać! Jak to dosyć często mi się zdarza z różnymi rzeczami, które planuję, obiecuję zrobić na materiale, czego później nie robię. Bo albo zapominam robiąc to, robiąc, montując odcinki w pośpiechu, albo mi się po prostu nie chce, albo po prostu dochodzę do wniosku, że nie opłaca się, et cetera.
Not far now.
I jest niewykluczone, że również się wydarzy coś w tym stylu.
Hello? Is anyone there? Salim!
Dlatego wydaje mi się, że gry tego typu powinny być, o, wydaje mi się, spolszczane w jakimś tam większym bądź mniejszym stopniu.
I... I'm sorry. I will be still.
Salim, I have you. I have you.
Gościa coś nieźle walnęło z tego, co widziałem na tym rysunku. Mogę podnieść talerzyk? Mogę podnieść talerzyk. Czy on się rozbije tak właściwie? Nie, a powinien, ale okej, dobra. Amnezja to nigdy nie była gra, która jakoś mocno... Halo, mogę to... Czy ja mogę to jakoś wziąć ze sobą? Nie.
This is
E, zdjątkę.
Salim and me.
Zdjątkę. Zdjątko. Eee, okej.
What is it?
I... I had something to say to you, a whole speech, something poetic, but...
You don't need to say anything.
I know, it's just... <laughs> I never thought this would happen. Any of this. You and me, I would never have imagined it.
Salim, there is no one I would rather spend my time with.
Really?
<laughs> Really? Stop worrying. I'm in love with you, you idiot.
You are my heart, Tasi Trianon.
I said no poetry. <laughs>
Okej. Mm, tutaj nic, tutaj nic. Tu mogę wejść w jakiś głąb tej jaskini, ja nie wiem, czy jeszcze chcę w nią wchodzić. E, w przeciwieństwie do D M C tak naprawdę Amnezja chyba ma taki o tyle dobrze, że można chodzić gdzie się chce. Okej, okej. No tylko wypisane kto kim jest tak naprawdę, ale to jest, powinno być dwanaście osób, albo czternaście z tą dwoma, dwoma osobami na pokładzie. Się zgadza, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Dobra, zgadza się.
Where did they all go?
Mam jakąś mapę, mam jakieś zapiski z tyłu ewentualnie? Nie.
Tu mamy kolejną notatkę. O Jezus Maria. E, portable radio transmitter. E, dwa, dwa, na dwa dni wody, na jeden dzień jedzenia. Eee, lina, trzy, trzy karabiny chyba? Jedna latarnia, cztery lampy oleju. O, latarnia wróci, ciekawe. Cztery zapałki albo krzesiwo, e, papier, e, rozpałka chyba, fuel to był chyba olej, coś takiego. Tak mi się wydaje. Dwa koce, jedna apteczka, amonium, laudanum. Okej, jakieś dwa skalpele, kompas. No wiele z tych rzeczy by mi się chyba przydało tak naprawdę z tego, co widzę. Notatka na notatce jedzie po notatce. Trochę mi się to nie podoba na chwilę obecną. Eee, Tasi, Tasi, really don't know how to best to handle this. Uh, sure she will cope in the field. This is not a difficult trip. We've been on much uh, worse, uh, but the last year has been hell. Uh, that call from Paris, uh, she sounds so broken. I can do this to her, try to keep her busy. Need to pro, uh, prod Malik and uh, Rachel to do the same. She's got Salim here too. Mam dziwne wrażenie... Mam dziwne wrażenie, że...
I promise I won't bring this up again, but I know this won't be easy on you. First time out again, you know? So, if you want a break, you want to get away from people, any of that, just say. Whatever you need.
E, mam dziwne wrażenie, coś tak z tyłu głowy mi siedzi, że coś się mogło stać z naszą, z naszą córką, bo chyba, bo chyba tam mieliśmy córkę. Coś się mogło stać z naszą córką, przez co nam dosłownie się skrzywiła psychika.
To those who follow, I am Salim Hanachi. I crashed with the crew of the Cassandra on March third, nineteen thirty-seven. I and others were injured. We stayed while the rest of the crew went for help. My companions are dead now, and the radio is broken. I cannot wait alone. There is some sort of creature here. I must go after the crew as best I can. They followed the path through the mountain. I will leave signs. Tasi, if I do not find you, and by some chance you are reading this, know that you are my heart.
Okej, czyli już coś...
Why couldn't you wait?
Oni na coś wpadli. Czy ja chcę iść tam? Chyba jeszcze nie. Może najpierw zerknę tutaj. Bo coś tu może być, ale zanim tutaj zerknę, tak jak powiedziałem, zrobię trochę krótsze odcinki dzisiaj i jutro, ponieważ muszę mieć czas, żeby to jeszcze zmontować i wam to wrzucić. Więc po prostu na tą, na tą chwilę tutaj będę kończył. I wydaje mi się, że odcinki z Amnezji, jako że to faktycznie tym razem wyjątkowo y, udało mi się trafić na premierę mniej więcej, to wydaje mi się, że odcinki będą się pojawiały e, imo codziennie. Tak więc po prostu ciąg dalszy będzie jutro. Na chwilę obecną mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, macie zostawić łapkę w górę, będę poinformować. Jeśli jeszcze tego nie robicie, a będziecie, jeśli jesteście zainteresowani Amnezją, chcecie ją zobaczyć do, do, do końca, albo po prostu chcecie poczekać na D M C, po prostu to zobaczyć, albo zobaczyć następną serię, która będzie jeszcze potem, może Avengers. Pożyjemy, zobaczymy. Po prostu zostawcie suba na kanale, aby was nic nie ominęło i żeby być na bieżąco. A my co? Widzimy się już wkrótce. Także do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, na razie, cześć!